Marzenia Strumyka. Gdzieś wśród zielonych pagórków i gęstych lasów płynął mały, srebrzysty strumyk. Jego woda była czysta jak kryształ, a dno usiane było gładkimi, okrągłymi kamykami. Strumyk cicho szemrał, płynąc przez doliny i łąki, niosąc swoje opowieści dalej i dalej. Każdej nocy, kiedy gwiazdy pojawiały się wysoko na niebie, Strumyk rozmyślał o dalekich krainach. Och, jak bardzo chciałbym zobaczyć ocean, wzdychał, muskając kropelkami trawy na brzegach. Ale nikt w lesie nie znał drogi do oceanu. Stare drzewa, które znały wiele historii, mówiły tylko: bądź cierpliwy, Strumyku, kiedyś tam dopłyniesz. Strumyk niecierpliwie pluskał wodą o kamienie, ale wiedział, że czekanie nie jest łatwe. Minęła noc, a pierwsze promienie słońca zaczęły tańczyć na tafli wody. Strumyk połyskiwał w złotym świetle, pluskając cicho między kamieniami. Na jego brzegach rosły stare drzewa, potężne dęby, smukłe brzozy i wysokie sosny, które pamiętały więcej historii, niż Strumyk mógł sobie wyobrazić. Drogi dębie, powiedz mi, czy ocean jest bardzo daleko? Stary dąb zamrugał liśćmi i uśmiechnął się szelestem gałęzi. Daleko, Strumyku, ale wiesz, co jest ciekawe? Co takiego? Zapytał Strumyk, połyskując delikatnie. Nie myśl o końcu drogi, tylko ciesz się każdym dniem swojej podróży. Ja stoję w tym samym miejscu od setek lat, a ty możesz płynąć, odkrywać nowe miejsca, słuchać śpiewu ptaków i szumu traw. To przecież piękne, prawda? Strumyk chwilę pomyślał. Nigdy nie patrzył na to w ten sposób. Może masz rację, ale czy to znaczy, że nigdy nie dotrę do oceanu? Tego nikt nie wie, Strumyku, ale jeśli będziesz płynął dalej, na pewno zobaczysz jeszcze wiele niezwykłych rzeczy. Strumyk pożegnał drzewa i popłynął dalej, a słońce rozświetlało jego wodę, tworząc na niej tańczące refleksy. Kiedy dzień powoli ustępował miejsca wieczorowi, a światło słońca gasło wśród wzgórz, Strumyk spojrzał w górę i zobaczył księżyc. Lśnił wysoko na niebie, otoczony milionami gwiazd. Księżycu, ty widzisz cały świat. Powiedz mi, czy ocean jest blisko? Księżyc uśmiechnął się swoim srebrnym blaskiem. Oceany, rzeki, lasy, widziałem je wszystkie, ale Strumyku, powiedz mi, co ty widzisz każdego dnia? Widziałem kwiaty nad brzegiem, śpiewające ptaki i liście tańczące na wodzie. No właśnie, nie tylko ja znam piękne miejsca. Ty też je widzisz każdego dnia. I wiesz, co jest najpiękniejsze? Że ja mogę tylko patrzeć, ale ty możesz je poczuć. Strumyk znowu się zamyślił. Może to prawda, może nie warto się spieszyć.
Kiedy strumyk popłynął dalej, spotkał małą, srebrzystą rybkę. Była szybka i zwinna, mieniła się w świetle księżyca jak maleńka gwiazda w wodzie. Strumyku, czemu jesteś dziś taki cichy? Bo myślę, zawsze marzyłem o oceanie, ale drzewa powiedziały, że powinienem cieszyć się drogą, a księżyc, że ja też widzę piękne rzeczy. Ale co będzie, jeśli nigdy tam nie dopłynę? Rybka roześmiała się cicho i zanurkowała, robiąc wokół strumyka kręgi na wodzie. Strumyku, a jeśli już jesteś tam, gdzie powinieneś? Jak to? Spójrz na siebie. Każdego dnia witasz słońce, rozmawiasz z kwiatami, gładzisz kamienie. Czy ocean jest piękniejszy od tego, co masz tutaj? Strumyk ponownie się zamyślił. Nie wiem, ale wiem jedno. Bardzo cieszę się, że mogę płynąć. Więc płyń, strumyku, płyń dalej, a ocean, jeśli jest ci pisany, sam cię odnajdzie. Strumyk szumiał cicho, płynąc dalej, ale tym razem nie myślał już o końcu drogi. Wsłuchiwał się w noc, w szept liści, w delikatny blask gwiazd na swojej powierzchni. A jeśli kiedyś obudzisz się w nocy i usłyszysz cichy szmer wśród trawy, to może właśnie strumyk marzy o oceanie, płynąc dalej i dalej ku kolejnemu dniu.